Siemaneczko, lecimy z testem szybciutkim wulkany od Hestii z Biedronki. Cena wyświetli wam się na ekranie, bo już nie pamiętam, chyba około dwudziestu złotych. Tak się prezentuje tył. Tutaj macie informacje, cztery sztuki, gramatura i tak dalej. Lecimy. Ale surprise. To było dobre. Ty, nawet mi dziurę zrobiło. <laughs> Co to, petarda? <laughs> Masakra. Zobaczcie, jak to rozerwało. <laughs> Takiego czegoś jeszcze nie miałem. Zobaczcie. I no, spodek został tam. Wylądowała. Masakra. No nic, lecimy z kolejnymi. Się może odsunę. Ale dym. Wow. Ale ta dała popis. Naprawdę dała popis. Mega. Kurczę, to tu było tu przesypane. Cia. Ta mi się spodoba i to bardzo. Lecimy z następną. Ale zadymiło. Ta poprzednia też dobra. Choć tam ta była odrobinę chyba lepsza. I ostatnia. Też kozacka. Głośne mają ten crackling, powiem wam. No, ale kurczę. Dobre, dobre naprawdę te fontaninki są.